Witajcie widzowie, tu Oskar Gruz.
O kurde, Filip O kurde, Oskar Gruz.
Tu Oskar Gruz i tu jego towarzysze.
Który Oskar Gruz? <laughs> Jestem, on jest Filip Gruz, ja jestem jak...
A ty jesteś mało ważny.
Tu jest Filip Gruz, a tu Kasti Gruz.
<laughs>
Mało ważny, tak ten z Hatred.
A witajcie, to ja.
Właśnie likujesz Oskara biednego, on cię nam klepie, on cię oklepie.
Tak, chciałbym to zobaczyć.
O kurna, śmiżelki.
Prędzej się przyturla, a nie
Wiem, że nikt z was tego nie wie, ale wow, druga rocznica.
Rękę na dół za śmiecenie.
Can you believe it? Już 2 lata tu stoi.
Druga rocznica robienia niczego. Druga rocznica robienia niczego.
2 lata tu jesteś. Nie, nie druga rocznica, bardziej bym powiedział rocznica 5-miesięczna, nie robienia niczego.
Pierwsza. No. Znaczy dosłownie, bo on zaczęli tak masywnie usuwać, co nie?
Tak masywnie.
Tak często, z taką częstotliwością, że to jest po prostu niemożliwe, żeby prowadzić upgrade.
Nasz ostatni filmik był 3 <laughs> tygodnie temu.
Nie wiadomo, czy ogólnie upgrade dalej będzie nagrywany. No, to jest taki problem z tym duży.
No tak, bo nie ma co.
Bo ostatnio, no, kurna, po prostu na recenzjach jedzenia opiera i picia.
No bo to śmieszne.
I czasami odwalenie czegoś głupiego. Jakby autentycznie, czy... Nie wiem, tournament będzie na kanale?
Jaki tournament? A, nie wiem, chyba.
Dobrze to było zrobić.
Chyba.
Turnament będzie na kanale i planuję przenieść lokalizację upgrade'owa.
Gdzie? Do Łoźnicy?
Nie, nie do różnicy. O kurde.
O kurde.
A gdzie?
Ale tak też można.
A gdzie?
Chciałbym się pochwalić moimi gdanami. Tutaj mam.
Nie pokazuj mi stóp!
<laughs> No właśnie, ogarnij się.
Tomek!
<laughs> Spoko, luz.
Zdejmą nam filmik, musiałem się w dupę wdrapać.
Ja mam moje Calvin Kleiny.
<laughs> Ale bickie. A Daniel ma swoje te drogie te 8 stóp,
Mój Supreme. A tutaj drugi but jest od Supreme.
A
8 stóp.
Jeden but od Calvin Klein, drugi macie od Supreme.
ja mam swoje buty. A ja mam buty, mam buty.
On ma bułki. On ma buty. Zaufajcie mi, on ma buty.
Czekaj na chwilę bajcy.
Pamiętam
Szczerze, nigdy... A nie, jednak... Ojoj.
jak na początku tego kanału, jak nie nagrywałem przez 3 tygodnie, to rzuciłem filmik pod tytułem Powrót.
Wow, to były dobre czasy.
Bo nas tak długo nie było. I to był filmik z Michałem.
Tutaj o, z góry kopaliśmy schody, co nie? W ziemi, co nie?
A no, pamiętam.
Znaleźliśmy węgiel, plus...
Brykiet, to był brykiet.
No to gówno jedno, no, no
Krykiet.
<laughs> Krykiet.
ale kurde, a ten, <laughs> jakiś typek tam się obok nas kręcił, w pewnym momencie podbiegł, pod słomkami wziął jakiś worek i uciekł.
Krykiet.
Pozdro cię, mordo.
Czyli co?
Miłej fazy, miłej fazy.
To jeszcze raz. I co?
Jakiś ziutek od słomkami obok drzewa.
Stary, to było z 4 miesiące temu.
A, dobra, o tym mówisz.
Nie. Nie będzie miał dobrej fazy. Więc słuchajcie,
To nie było w wakacje.
Chyba było.
mamy 3 lokalizacje upgrade'owa. Jedna jest tutaj, druga jest... Tam ze szkoły, jak to się nazywało. Pamiętasz?
Przy działkach.
Tamte gówno tam, gdzie się i te zioła prowansalskie.
No, przy działkach. Przy działkach? I tam planujemy, tam ja planuję, żebyśmy odrodzili.
I plantacje.
Bo tam nikt nie będzie patrzył, to jest druga lokalizacja.
Gdzie ta, ale tam za tymi działkami? Przy działkach?
No, przy działkach.
Ja nie wiem, ja pierwsze słyszę, <laughs> widzowie.
No tam byliśmy przecież prowansalski robiliśmy.
Pierwszy raz to wspomina. No wiem, ale pierwszy...
Za odcinek pierwszy robiliśmy, za odcinek pierwszy.
Za odcinek pierwszy był tam!
Tak, nie tam!
Ale nie, potem się tam przenieśliśmy.
Tylko Nie, tam nie nagrywaliśmy już, tylko tu nagrywaliśmy.
Tak.
A, ale dalej była Zaza tam, co nie?
A no. Ale była tam część.
Tylko OGs pamiętają Zazę.
Tylko trzy osoby pamiętają Zazę.
Nie, to chyba z 20 wyświetleń miało. To akurat dosyć dużo.
O kurde.
A było publiczne z 2 dni. Więc no.
Ajajaj.
Ile by teraz miało, jakby dalej było publiczne? Nie za dużo pewnie.
Czemu stawiłeś taka mój współpracownik idzie ostro?
Mój współpracownik idzie szalenie.
Szalenie!
Szalenie.
Szalenie, czemu to stawiłeś?
Bo chcę, żeby ludzie docenili twoją pracę. Dobrze,
To była chyba moja najgorsza praca, actually.
więc nowe odcinki upgrade'owa, które będą się liczyć.
To ja macie na
Będą, a on po migowemu.
Nie, on robi ten lip syncing. Lip sync video. Jak na TikToku robią i na Instagramach.
Dobra, 3, 2, 1.
Więc nowe odcinki upgrade'owa będą się pojawiać w nowej lokalizacji, żebyśmy robili rzeczy.
Chyba.
Bo tutaj będą nam rozbierać co chwilę rzeczy, to jest nieopłacalne.
No tam nie mamy jak surowców zbierać.
I na pewno nie usłyszę tego filmiku, na pewno nie usłyszę tego filmiku.
Tam nie mamy jak surowców zbierać.
Patrz, tam patyki są.
Wow! Ale nie mamy jak się na drugą dostać bez zrobienia mostu najpierw.
Wow!
A wszystkie patyki są na drugiej stronie.
Firefighter! Przecież tam jest most normalny też obok.
Ale... No ale to kawałek drogi. I poza tym, a tam wszędzie przypadkiem nie jest bagno z drugiej strony?
Dobra! W sumie kurna jest.
To musimy zobaczyć.
Jest, no. Kurde.
No to aj karamba widzowie, aj karamba.
Znajdziemy jakąś inną lokalizację, żeby upgrade'owo mogło się rozwijać.
Aj, możliwe, że zaraz będzie jakiś filmik z turnamentu, który ten mężczyzna sam zedytuje.
A ja wymyśliłem ten filmik, ja to wymyślałem.
Co?
Pomysł. Znaczy ja wam pomogę edytować.
No, wiesz o co chodzi.
Ja co zrobię?
Ja mogę pomóc edytować.
Edytujesz.
Ja co? Edita? Edita? Coś bym zjadł?
Tak, Mango Funk Edit Remix.
Coś bym zjadł?
Ja mogę pomóc.
Coś bym zjadł?
O Boże, idź ten Kacper mały.
Który?
Ten skrzatek mały.
O kurwa, ten z
Kacpi.
Nie wyrostek.
piątej. A co on w ogóle tutaj robił na upgrade teraz chodzi?
Nie wiem. Niby ta.
Dziewczyna.
Wait, wait, wait.
Dobra, pożegnaj się.
O, no halo mamo.
O, twoja mama, dzień dobry. Tomek, nie pal, nie pal.
Tomek, nie pal!
No wyrzuć te fajki.
Tomek, trawa jest niezdrowa!
Wyrzuć te fajki. Co? Jesteście na YouTubie. Trzeci.
No.
Trzeci.
Są na YouTubie. A, myślałem, że już idziesz, dobra.
No i to jesteście.
Jesteś na YouTubie, kolego. Przywitaj się.
Hoj, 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 hoj!
Rzeczy do mikstury.
Dobra.
Daj.
Wpadasz tutaj. Wpadasz tutaj.
Dzisiaj jest rocznica upgrade'u.
Idę się odlać do mikstury.
Czekaj, mam jeszcze jednego, mam jeszcze jednego dla was.
Dzisiaj jest druga rocznica upgrade'u.
To dla mnie, dziękuję.
Tak.
Wpadasz tam.
Pokaż kolor drugiego. To ja chcę ananas. Oddaję.
Wpadasz tutaj.
No nie.
Zjem za niego.
A fuj!
Wpadasz tutaj.
Aha.
Fuj!
Ja się odlałem dzisiaj.
Wpadasz tutaj. Wpadasz tutaj.
Fuj. Nie wierzę, że ożywiłeś miksturę.
Wpadasz tutaj. Zaraz cię pobiję.
Ej, weź tego pobijcie.
Czemu?
Bo będzie chłosta.
Barcelona czy Madryt?
On ma, nie, bo on ma przewagę.
Chłosta będzie.
Barcelona czy Madryt?
Koszykówka.
Ale nie, Barcelona czy Madryt?
Barcelona. Barcelona.
Deskorolka.
Barcelona, bo tam teraz Lewandowski gra.
Nie tylko Szczęsny też gra.
Kto?
Szczęsny.
No to dobra, to tam jest więcej moich, więc...
Wpadasz tam!
Nie. Ty tam wpadasz.
Wpadasz do pracy!
Chłosta!
Zaraz cię...
Dobra, nie było żadnego pomysłu na ten filmik, po prostu gadaliśmy
Dobrze, to jest...
Ej, weź go nagraj, co on ma, pa.
jak zazwyczaj.
Więc to jest nowa populacja.
On ma chłostę!
Nagraj go, nagraj go, nagraj go, kurwa, jak mnie bije.
On ma chłostę!
Wpadasz tutaj!
Nagi pizdę.
<laughs>
No i to
Pamiętam,
Wpadasz tutaj!
pokażemy to pani Klaudii.
kiedy na upgrade'zie był zakaz przeklinania.
Pokażemy to pani Klaudii.
Nie trzeba.
Pamiętam, kiedy na upgrade'zie był zakaz przeklinania.
Powiem pani Klaudii, znowu po lekcjach 20 minut będzie z wami gadać.
A to dla mnie lepiej.
Dziękujemy, szczerze, dziękujemy, dziękujemy.
No.
Dobra, nara.
Już? Już?
No, 7,5 minut.
Już?
Nie wierzę, że to jest nowa populacja starego upgrade'u, co?
No, dobra. Nie, nie chcę. Dobra, pożegnaj się. O, jaki przyjazny uśmiech.
Wulkan! Wulkan!
<laughs> Wulkan.
Ale na serio to na YouTube
Dziękuję.
Tak.
wstawiacie?
Ciao.
No tak, to jest wszystko na
Tak, my to mamy około 70 odcinków.
Pokaż.
Ja teraz nagrywam.
A to pokaż, że do...
Pożegnaj się. Nie mam neta, niech on pokaże.
Wulkan,
Nara.
Bo.
wulkan!
Bomboklat.
Wulkan!